Ludzie sobie myślą, że ja z siebie czubka robię. Na sto procent. Jakiś czubek się jedzie, zobaczcie. Zostawcie łapkę w górę. Witam, witam. Witam. O, szybę miałem otwartą. Mogłem coś powiedzieć. Dobry? <laughs> Śmiał się dziadek. <laughs> Się patrzyła na mnie. Jedziemy sobie na rowerze przez miasto. Znaczy no, miasto, kurde, miasto. Taka, takie miasto jak wioska. Także no, dobra, nagrywamy sobie reakcje ludzi. Ludzie już mnie wyzywają na początku odcinka. Jak, jak słyszeliście chyba. Widzicie, jak wam, jak dla was się poświęcam. W tym odcinku będę ciszej trochę gadać, bo, bo jednak dziwnie się czuję jechać przez miasto i gadać. <laughs> Jak się patrzyła na mnie. Jedziemy przez park. Kurde, jak ja się dla was poświęcam. Jakiego ja pajaca z ciebie robię. No ludzie sobie myślą, że ja czubek jakiś. Kto normalny wyjeżdża w kombinezonie, w kasku, w rękawicach na rowerze? W dodatku na miasto. No powiedzcie mi, kto? Kto inny jak nie Whiteout? No, chyba nikt. Chociaż w sumie nie wiem, czy takie coś już było na YouTubie, czy nie, ale... Ale zawsze to coś nowego na kanale, wiadomo. Jakiś spoko filmik chyba. Chociaż muszę mieć jakieś tematy do obgadania, bo tak to się zanudzicie. Bo jednak w tym mieście... W tym mieście to jest chyba jednak normalka, że ludzie wyjeżdżają w kombinezonach, w kompletnym stroju, na motocykl, na rowerze, bo jakoś mało reakcji jest, jak jeździłem już tak. No nie wiem. Dobry? O, co jadę. Ogólnie to dzięki za tysiąc sześćset subskrypcji jedziemy do dwa K. A w sumie to już możemy lecieć do dziesięciu. Zobaczymy, czy się nam uda wbić kiedyś. Oby na pewno. Boże, moja koleżanka z klasy stara. A, starej klasy. Nie, że ona stara. X D. No, wam powiem, że coś się zbiera na deszcz jednak. Cały tydzień ma padać.
Także, także muszę wam coś nagrać po prostu. Dzisiaj muszę wam coś wrzucić, bo już dwa, mine, dwa dni minęły od poprzedniego filmu, a chcę właśnie taką systematyczność mieć co jeden, co dwa dni film, abyście mieli cały czas coś nowego do oglądania. I aby wyświetlenia wbijały i widzowie nowi. Mamy korek. Okej, mamy korek. Będę sobie środkiem, a co mi tam? Witam, witam. Witam. O, szybę miałem otwartą. Mogłem coś powiedzieć. <clears throat> Może co ja robię ze swoim życiem? Sorry za katar, ale... Ale jednak są cztery stopnie. Także musicie wybaczyć, bo... Bo jednak to nie jest fajna pogoda do nagrywania. Ale i tak pojechałem specjalnie dla was do, do Polski, aby wam po prostu coś takiego nagrać. Abyście zobaczyli reakcję ludzi, jak ktoś se jedzie właśnie w kombinezonie przez miasto na rowerze. Wszystko dla was. Bał się, coś do niego wjadę chyba. Ludzie sobie myślą, że ja z siebie czubka robię. Na sto procent. Jakiś czubek sobie jedzie, zobaczcie. Zostawcie łapkę w górę. <laughs> Jak to wygląda? Może. Ogólnie to jadę sobie po moto swoje. Wziąłem... Wziąłem rower mój. Znaczy no mój, mojego taty. Od kolegi, bo kiedyś u kolegi byłem i zostawiłem rower u niego, a wróciłem na moto swoim. I właśnie wziąłem, dzisiaj sobie tak pomyślałem rano, aby wrzucić posta na grupę, jakie tematy na odcinki, na odcinku mam poruszyć. I właśnie Adam zaproponował, abym nagrał coś takiego, jak właśnie nagrywam. Także dzięki za pomysł, Adam. Możecie mu podziękować w, w komentarzach za, za to, że się kompromituje przed ludźmi właśnie. A ja tutaj, ja już tutaj będę znany w tym moim mieście. Się patrzy z balkonu.
Ale ciemno się robi. Jakoś nie czuję wstydu. Wam powiem. Taką serię mam przygotowaną. Tylko musi przyjść słoneczny dzień, naprawdę, bo do tej serii jest właśnie potrzebna pozytywna energia słońca. Taka seria naprawdę musi, musi być dobrze nagrana, w ładnej pogodzie, gdzie nie będę spocony jak świnia. Także no. Czekamy na ładną pogodę i od razu pojadę do Polski wam nagrać taki odcinek do nowej serii, że, że naprawdę padniecie chyba na kolana. Znaczy przynajmniej jak ja bym to oglądał, to ja bym padł na kolana. To będzie jeszcze gorsze niż to, co teraz robię. To będzie takie kompromitujące. A ludzie będą czuli taki cringe, że o Jezu, ale ciemno się robi i będzie padać. A ja siedem, nie, sześćdziesiąt kilometrów od domu gdzieś mam. Ogólnie no to za niedługo będą moje pierwsze tysiąc kilometrów na Yamaszce. Także będę mógł wam dać recenzję tego motorku po tysiącu kilometrach. Także myślę, że też się zapowiada spoko filmik. Jeszcze wam dzisiaj nagram V-Maxa. Eee, V-Maxa muszę wam nagrać. Już to dawno w planach miałem. Dzisiaj mam nadzieję, że mi się uda właśnie to nagrać, aby mieć na zapas, bo jednak następny tydzień ma cały czas padać. Także filmy będą mogły się pojawiać co, co jeden, co dwa dni. Zobaczymy, jaka pogoda będzie po prostu, czy będę w stanie coś nagrać dla was jeszcze, czy nie. Przepraszam. Przepraszam. Dziękuję. Ale ciemno, czternasta dopiero. Jeszcze czternastej nie ma, już tak ciemno. Co to się dzieje? Ludzie, weźcie mi to wytłumaczcie. A ja tak się jadę i jadę. Już tyle kilometrów zrobiłem i nagrywam to drugi raz. Ponieważ pierwszy raz się nie nagrał. Nie nagrał się po prostu. Widzicie, ta bateria szwankuje. Nagrała się tylko minuta, nagrywałem dwadzieścia minut. Także dziewiętnaście minut gadałem sam do siebie. Ach, ja teraz, jak tak patrzę na tą kamerkę, co mam przed kaskiem, no to chyba się nagrywa. Mam nadzieję. W tamtym, w tamtym domu po prawej mieszka pewien youtuber. Ja wam nie powiem, jaki to youtuber, ale ma parę mi-, nie, ma ponad milion subskrypcji. No ale wam nie powiem, jaki to youtuber, bo nie chcę po prostu zdradzać, jak wygląda dom pewnego youtubera. Właśnie jestem z tego miasta, co on. I już kiedyś widziałem nawet jego kota, tego grubasa. Ale powiem wam, że jak na takiego grubego kota, to, to on umie skakać. Myślałem, że on to bardziej taki leń, ale jednak jak skoczył na płot, to też się zdziwiłem, że on umie skakać.
Jak my chyba w Anglii, że, że ludzie chodzą po tej stronie zamiast po drugiej. Trzeba na kask uważać, bo zaraz walnę. Tak jak dzisiaj już raz walnąłem. Mam teraz rysę. Ogólnie szkoda, że się nie nagrał poprzedni odcinek, bo... Bo kurde, tak ludzie fajnie reagowali. A teraz jak widzicie, to nie jest miasto, to jest jakaś kurde wioska. Tego nie można nazwać miastem. W mieście powinni chodzić ludzie, cały czas coś się dzieje, samochody i tak dalej i tak dalej, a tutaj widzicie, raz jakiś czas samochód i tyle. Jeszcze kawałek się przejadę, bo tam jacyś ludzie idą czy jadą. Zobaczymy, w jaki czas pokonałem te parę kilometrów z tamtego miejsca, co zacząłem nagrywać. Jeszcze dzisiaj na odcinku poprzednim, co się nie nagrało, zaczepił mnie jeden widz. Zaraz wam powiem. Jak się patrzyli. Eee, zaczepił mnie jeden widz. Taki starszy. Ma, ma najlepszą T Z R-kę w Polsce. W sensie najmocniejszą. I ja sobie tak jadę na rowerze, no nie. A on właśnie za mną. Ja już skręciłem na lewo, on za mną. Krzyknął moje imię, no bo z face'a mnie zna. Właśnie mówił, że poznał mnie po kombinezonie. Że widzicie, kombinezon rozpoznawalny w tym mieście. A kto jest na grupie, ten widział już mój kombinezon. Kto nie jest na grupie, ten nie widział. Przepraszam. Dziękuję. Widzieliście, co do poprzedniego odcinka L W G dla skuterów. Machnął głową. Właśnie skuter, ja też odmachnąłem. Miał kask taki z szybką dotąd, do połowy. Miał rometa. A i tak pokazałem, bo on pokazał. I właśnie tak to działa, że jak ktoś ma bezmarkowego skutera, to jak on pokaże, to ja też wtedy pokażę. A jeśli nie ma, no to samemu nie pokażę, bo, bo po prostu nie pokażę. Także zawsze przy bezmarkowych właśnie skuterach czekam na ich pierwszy ruch. Czekam właśnie, aż oni pokażą tą lewą, czy machną głową. No, ja miałem, miałem krótko jechać. Już się z wami pożegnać. Także dobra, mam nadzieję, że wam się spodobało. Co prawda mało reakcji było, bo, bo to nie jest takie prawdziwe miasto, to jest bardziej jakaś kurde wioska. Wioska, nie wiem gdzie ja wylądowałem w ogóle. E, także... Także no, co. E, widzimy się w następnych motovlogach. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję koniecznie, ponieważ wbijamy dziesięć ka. Znaczy no, wbijamy, na razie to dwa ka trzeba wbić. Dobry? <laughs> Śmiał się dziadek jakiś. Dobra, będziemy jechać przez pasy.
Jak się patrzą ludzie. Dobra, ja się z wami żegnam po raz kolejny. Bo kurde, za długi ten vlog będzie. Zostawcie lajka koniecznie, subskrypcję oraz komentarz. Wbijajcie do grupy na fejsie. Wbijamy pięćset widzów. Na pięćset widzów będzie konkurs na wlepy. Także myślę, że warto. Widzimy się w następnych motovlogach. Siemano.